Partnerami kanału są firmy Rywal R H C, właściciel marki Most, G P P H, stoły spawalnicze, Stel i Wrozas, jakość i zaufanie oraz firma Fronius. Tam, gdzie jakość spoin ma znaczenie.
Cześć i czołem, poniedziałek mamy, witamy się z wami dzisiaj troszeczkę późniejszą porą. Kierowniczka już tutaj nawija maile, różne inne rzeczy.
Po, po, po.
Tak, dzisiaj zaczęliśmy poniedziałek, pierwszy, pierwszy nasz poniedziałek po powrocie do boksu. Piotrula z nami też zaczął chodzić. Przypominam, najlepsza szkoła bokserska w Radomiu, właściwie w Polsce, ja, ja to bym tak powiedział, o, o. E, no i co? I po treningu jesteśmy prawie żywi. Zaraz Piotrula przyjedzie i będziemy nagrywać materiał. E, natomiast miał być inny materiał, bo miał być Fronius. E, niestety chłopaki z Froniusa nie dojechali, więc nie mam e, jak go ograć, pokrótce mówiąc. Ale zrobimy trochę inaczej, mam pomysł na inny materiał. Zaraz tylko sprawdzę, czy to ma sens, co sobie w głowie wymyśliłem. Jeśli tak, to będzie fajny odcinek. Do potem!
Cześć kochani. Długo się zastanawiałam, jaki dzisiaj jest dzień, bo, bo trochę ostatnio gubimy, ale generalnie bardzo dużo się dzieje. Mamy dzisiaj środę, za kilka dni święta, więc w sumie już widać, że, że ogólnie na rynku jest troszeczkę wolniej. Już wszyscy czują prawdopodobnie ducha świąt. Ja dzisiaj sama w robótce póki co. Grzegorz do południa ma jakiś tam swój e, dzień spa. No i później przyjedzie i pewnie będzie tematy na bieżąco ogarniał i być może coś ciekawszego wam opowie. No, na chwilę obecną tyle. Widzimy się później. No i dobra, kochani. Środa minęła. Trochę tematów poogarniane. Grzegorz niestety chyba nie zdążył nic wam powiedzieć. Chyba nie, bo w sumie byłam zajęta swoimi sprawami i nie pamiętam. Parę ciekawych rzeczy też się dzisiaj urodziło, ale jeszcze nie będziemy mówić o tym głośno. No i póki co żegnam się z wami, moi drodzy. Jutro, jutro mam home office, <laughs> więc jeśli ktokolwiek do was się jutro nie odezwie, to wszystko będzie wina Grzegorza, bo to na nim spoczywa odpowiedzialność nagrania do was jutro kilku słów. Do następnego vloga. A ja się z wami żegnam. Buziaczki, pa!